Witamy Was, drodzy rodzice i oglądający. Dzisiaj wraz z panią Justyną przygotowaliśmy dla Was kilka mas plastycznych. Doskonale wiemy, że nasze dzieciaki uwielbiają gnieść, mieszać, ugniatać różne struktury. Dlatego też ten pomysł z masami plastycznymi i sensorycznymi. Jak dobrze wiemy, wszystko, co mamy w domu, możemy wykorzystać do tych mas plastycznych. Dzisiaj Wam pokażemy kilka sposobów. Masy te sensoryczne, plastyczne doskonale ćwiczą motorykę małą, czyli tutaj nasze rączki, tak? Obniżają napięcie mięśniowe, odprężają, pobudzają oczywiście kreatywność, a to jest u naszych dzieci najważniejsze, prawda? Ale wspomagają te, też integrację zmysłów, między innymi zmysł dotyku, wzroku, węchu. Także myślę, że tutaj zaprezentowane masy wykorzystacie u siebie w domach. To zaczynamy. Pierwsza masa. Pierwszą masą będzie suchy śnieg. Do suchego śniegu potrzebujemy y, mąki i pianki do golenia. Wszystko razem mieszamy, ugniatamy, aż powstanie nam ten wspaniały, cudowny, suchy śnieg. Mąka ziemniaczana w połączeniu z pianką do golenia jest bardzo dobrą alternatywą dla, dla alergików, ponieważ nie uczula. Także jak najbardziej wszyscy alergicy mogą się bawić. Jak widzimy, już nam powstał piękny, suchy śnieg. Także dla tych, którym brakuje śniegu w tym roku, jak najbardziej zapraszamy do zabawy. Kolejny, kolejna masa plastyczna będzie to piasek kinetyczny. Do piasku kinetycznego potrzebujemy osiem szklanek mąki i dwie szklanki oleju. Możemy też dodać barwnik. My tutaj tylko pokazowo, więc w mniejszych ilościach. Dodajemy mąkę, dodajemy olej i dodajemy trochę barwnika. Nam za barwnik posłużą dzisiaj farbki. Wszystko razem mieszamy, zagniatamy, aż powstanie nam piasek. Konsystencję każdy z nas może dowolnie sobie dobierać. Jak widzimy, jest piasek. Jest teraz moda na piasek kinetyczny, który kosztuje, a my w domu, proszę bardzo, odrobina mąki, oleju, barwniczka i jedziemy, lepimy z dzieciaczkami. Kolejny masę, którą dla Was przygotowałyśmy, jest to ciecz nienewtonowska.
Masa ta jest cieczą, ale nie zachowuje się jak woda. Najpierw wlewamy odrobinę wody, pół, pół szklaneczki i szklaneczkę mąki ziemniaczanej. Wszystko to razem mieszamy, aż do powstania cieczy. Możemy dodać trochę mąki, jeżeli jest za rzadkie. I teraz po wzięciu tej cieczy do ręki możemy ją zgnieść. Jeszcze dodamy troszkę mąki, żeby efekt był lepszy. Mhm. Dobra. I teraz jak weźmiemy to do ręki, tą naszą masę, zgnieciemy i potem ją wypuścimy, to ona się, popatrzcie, ona się rozpływa. Widzicie? Tu jest zwarta, a jak tylko ją weźmiemy do ręki, to się zaczyna rozpływać. Ostatnią masę, którą dla Was przygotowywałyśmy, jest to masa solna. Do masy solnej potrzebujemy szklankę mąki, szklankę soli i potrzebujemy oczywiście też pół szklanki wody. Wszystko razem mieszamy. Dla fajniejszego efektu możemy dodać różnego rodzaju barwniki, na przykład barwniki spożywcze. Ja tutaj przygotowałam kurkumę, która zabarwi nam ładnie tą masę na taki pomarańczowy kolor. Także wyrabiamy tą masę solną aż do uzyskania takiej jednolitej konsystencji. Na pewno każdy z Was wykonywał już kiedyś masę solną. Nasze dzieciaczki również uwielbiają tą masę, ponieważ możemy tworzyć z niej różne fajne rzeczy, fajne figurki. Zbliżają się święta, także drogie mamy, ciasto linowe, jajeczka. Jak najbardziej możemy robić. Kiedy masa jest gotowa, możemy zacząć wylepiać z niej różne figurki. Tak, tak jak mówiłam, zbliżają się święta, więc jak najbardziej możemy na przykład zrobić jajeczka. Wszystko odkładamy do wyschnięcia na parę godzin albo też jeden, dwa dni, w zależności od tego, jak grubą figurkę zrobicie. Także drodzy rodzice, drodzy oglądający, pamiętajcie, że do wyko- do wyko- wykorzystać możemy wszystko, co mamy w domu. Możemy wykorzystać mąkę, połączyć ją na przykład z balsamem i wyjdzie nam fajna, delikatna masa. Mieszajmy to, próbujmy, uczmy się wykorzystywać różne tekstury, różne produkty.
Także zachęcamy Was do tego, żebyście spróbowali zrobić którąś z naszych mas, poszukać też coś ciekawego, jeszcze dodatkowego. Zachęcamy do komentowania, do wysyłania nam zdjęć, jak poszło Wam z masami plastycznymi. Także my dziękujemy, pozdrawiamy, do zobaczenia.